Siemano widzowie, dzisiaj nagrywamy kolejny filmik z Ruina. Wiem, że dawno go nie było. Wiem właśnie, więc już do dzisiaj nagrywamy. I tu, co z tego wiem, że atakuje Monty. Dobra, szybko. Tak, wiem. Dobra. Wiem, widzowie, że dawno go nie było po prostu. Bardzo was za to przepraszam. Ale dzisiaj jest jakby czas na to i dzisiaj będzie długi film. Jezu! Sam się wystraszyłem. Jezu, ja się sam, widzowie, wystraszyłem. Jezu. Dobra. Musimy przynajmniej Monty Golf przejść. I po co mi ci? Trzy rzeczy. O nie, nie, Monty tu idzie. Nie, no ej. O kur... Oj! Ale no to jakieś jaja? Dobra, jest Antido. Idę od Montiego. Dobra.
Okej, okej. Wystraszyłem się trochę. FNAF mi teraz robi takie jumpscary. Ale teraz... Chyba właśnie, chyba drzwi są teraz otwarte. Jako fan FNAFa powinien wiedzieć, że są teraz drzwi otwarte. <laughs> Głupie. Dobra, tu przechodzimy. Kurde, nie mam energii, żeby biegać. Dobra. Ale jestem pewny, że drzwi powinny być otwarte. Tak, to chyba są te drzwi. No tak. Nie, ej, ja cię odwiedzałem jeszcze. Odwiedzałem cię jeszcze. Pamiętajcie, widzowie, żeby zalajkować i zasubować. <laughs> Dobra. Tu trzeba iść. Nie, bo lepiej zawsze jak się biega, szczerze, bo to się tak wolno idzie. A może my tu już byliśmy? Nawet nie wiemy kiedy. Dobra. To zrujnowane. O. Jeszcze coś. A. Czy to jest kula jakaś po prostu? <laughs> Ale ej, głupie. Tu chyba jeszcze jeden kabel prowadzi. Czekaj, to pierwszy. A tu drugi. A, drzwi są otwarte. Nie, są zamknięte. No ja zrobię, po prostu mi się tak tutaj zrobiło. O Jezu! Aha, nie. O kur... Ej, on tu za chwilę przejdzie, trzeba uciekać. Nie, trzeba uciekać, uciekamy, uciekamy, uciekamy. Musimy uciekać. On tu chyba będzie gonił. Ej, co nie? Mam rację? No nie.
Nie. Prawda zrobiłem? On jest tu. Czekajcie, widzę. Dobra, już jestem. On jest dalej. Nie ma.
W moim dniu będę musiał do
A teraz idziemy, żeby zobaczyć drugi kabel.
Piątek potrzebowałbym do jednego sklepu, a w sobotę przydałoby się aż się przydało jechać do.
No. Musimy też maskę trochę wyłączać, żeby nie przyszedł ten, jak on miał. Nie pamiętam. Dobra. No coś wenty się zniszczyły. Trochę.
It's a dead end.
Zadę, co?
What is that?
Właśnie.
Find the symbol. Find it. Search the cameras.
Dobra.
It's gone.
Aha, czyli...
No way. I walked through a big screen and now I'm daycare.
Właśnie, to jest byk. <gasps> Nie!
No way.
Wy wiecie, co to jest?
That screen was there before I looked at the camera.
Nie. Nie.
I'm in daycare.
Tak, jestem w daycare.
Get to the daycare theater. There's a way down to the catwalk. Should help you get to the right.
Co ja robię w daycare? Co ja robię w daycare? To chyba nic nie będzie. No, ja się tylko przeszedłem. Ej, no ale ten dość tyle dodać było. Nie, bo do daycare mamy iść.
Czekaj. My tędy wyszliśmy. Tam nie tędy. Czyli nie możemy tam przejść. No to jak niby jakasi mamy coś zrobić? Co my mamy zrobić? Ja tu nawet przejścia żadnego nie widzę. A tu! Ej, dobra. Nie mogę użyć maści. Dlaczego? Nie, ja słyszę Moona. Nie, to jest Moon. On jest Moonem. I, o Jezu, Jezu, Jezu. Ej, ej, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie. Dobra, jest niedobrze, jest niedobrze, jest niedobrze, jest niedobrze. Nie. <laughs> To chociaż lepiej widać niż w security. Kulki zniknęły. No. Coś ci się złego stało. Coś ci się przydarzyło. Ale gdyby nie Krzysiu, by to nie podpalił. Mógł być... Freddy by się ładował przez cały czas. Dobra. No, on tam siedzi. No, chyba gdzieś tam jest.
Be here at 10 when the lights.
Nie. Nie wiem, gdzie on jest. Był i się zmył. Nie, nie, ej, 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 bo on się zbliża, on się zbliża, on się zbliża, on się zbliża.
Dlaczego nie mogę maski zdjąć? Mam pytanie. Nie, tu nic nie będzie. Jezu, jak to wygląda dziwnie. Tylko że ja chcę zdjąć maskę. No nie, muszę tu być. Wreszcie. A, tam jest. No i mój cel to szukać.
Good. Find other generators.
Nie wiem, jaki jest mój cel. Aha, fajnie. A chcę zejść na dół. Dobra, tu szedliśmy. A teraz nie wiem, gdzie ja idę. I w tym jest problem. No dobra, jestem tu, gdzie byłem. Nie, jednak nie. O, a dobra, to tu.
Uff. Pewnie trzeba generatora szukać. Tutaj. Tylko że mam cały czas maskę założoną. I nie mam jak ściągnąć tej maski. Dobra. Czyli to jest nasz cel na dziś. Dobra. Więc... Nie, my tu byliśmy widzowie. Biedny san.
No nie tylko pracowałem, ale
Też.
Co ona mówiła?
Co ja robię?
Wiesz, ten dziadek przychodził z tym dużym psem takim, jest taki mianowic, nie? To mówiła, że on zmarł w Wigilię.
Ja wiem chyba, no.
No teraz w Wigilię zamknięci. Mówiła jeszcze.
Tinki.
Mówiła jeszcze, że oni walczą z tym, bo chcą ten parking stworzyć.
A tu.
Bo miejsc parkingowych tutaj nie ma, ludzie nie mają jak stawiać, żeby ludzie sobie mogli auta stawiać tam. Kto wiedzie, kto pierwszy tam.
Dobra, widzowie, sprawdzamy tutaj. Co tu jest?
Zresztą tak nie poprawić trzeba.
Nie, tu nic nie. Dobra. Jakby coś, widzowie, ja za chwilę będę kończył odcinek. A, dobra, to najpierw to.
No tamtego. Ja nie chcę.
Dobra, widzowie, ja już tutaj kończę odcinek. W kolejnym odcinku to przyjdziemy, a kolejny odcinek będzie jutro, więc ja już z wami kończę. Zalajkujcie, zasubujcie, to pa pa.